Jestem u zbiegu ulicy Obywatelskiej i Maratońskiej. Tutaj powstaje tunel kolei dużych prędkości. Staram się bliżej podejść. Zobaczymy, czy coś uda się dojrzeć. Plac budowy komory startowej kolei dużych prędkości. Z tamtego kierunku, z strony miasta, od Łodzi Fabrycznej, będą leciały pociągi pod ziemią i tu będzie komora, w której będą wyjeżdżać pociągi na powierzchnię w kierunku dalej Sieradza. Tak sobie myślę, czy może mi się uda spojrzeć na budowę tej komory od góry. Wjechałem tutaj na wiadukt, może stąd będzie widok. I taka ciekawostka, pociągi na terenie miasta Łodzi, koleje dużej prędkości będą zatrzymywać się tylko na Łodzi Fabrycznej. I teraz nie wiem, czy po wylocie tutaj na Retkini będzie tutaj przystanek jakiś, jakaś stacja, czy po prostu przelecą i polecą dalej w kierunku Sieradza, Poznania. Dobra, mamy idealny widok na plac budowy komory startowej kolei dużych prędkości. Na dole mamy ulicę Maratońską. Tamten odcinek jest wyłączony z ruchu. Cały ruch jest kierowany tutaj na dole. Kto z okolic, to poznaje miejsce dokładnie. Uwiecznijmy sobie, jak to teraz wygląda. Mamy początek września 2024. Zobaczymy za parę lat, jak to miejsce się zmieni.